Nazywam się Łukasz Paluch, jestem lekarzem, zajmuję się flebologią, czyli diagnostyką i leczeniem problemów żylnych, limfatycznych i obrzęku tłuszczowego. Jak zadbać o zdrowie naszych żył? Nasze żyły są bardzo istotnym elementem naszego organizmu, zapewniają prawidłowy powrót krwi do naszego serca. Aby w sposób kontrolowany dbać o ich stan, powinniśmy wiedzieć o wielu ważnych aspektach, które towarzyszą naszemu życiu. Jednym z podstawowych elementów, który wpływa korzystnie na funkcję naszych żył, jest uprawianie aktywności fizycznej. Jednak aktywność fizyczna jest to zbiór wielu dyscyplin, wielu rodzajów aktywności. Nie każda aktywność wpływa tak samo na kondycję naszych żył, a są aktywności, które wykonywane w sposób nieprawidłowy mogą nawet pogorszyć stan naszych żył. W związku z tym aktywnością, która jest najbardziej dedykowana dla naszych naczyń, jest pływanie. Pływanie jest to sport, który w sposób globalny obciąża nasz układ mięśniowy z jednej strony, z drugiej strony nie powoduje obciążenia naszego układu stawowego. Podczas pływania nie przegrzewamy naszego organizmu, w związku z tym nie przeciążamy żył położonych najbardziej powierzchownie. Podczas pływania natomiast na nasze tkanki oddziaływuje ciśnienie hydrostatyczne, dzięki czemu krew jeszcze lepiej pompowana jest do naszego serca. Innymi typami sportu uprawianym bardzo często jest bieganie. Bieganie jest dużo bardziej skomplikowane niż na przykład pływanie, w którym nie dochodzi do przegrzania. Bieganie jest sportem naturalnym, czyli sportem, który w sposób naturalny obciąża naszą stopę. Dzięki temu krew może swobodnie wracać do naszego serca. Natomiast podczas biegania dochodzi do przeciążania żył położonych bardzo powierzchownie, ponieważ podczas biegania pocimy się, organizm chce się wychładzać. Więc uprawiając sport, zwłaszcza bieganie, musimy rozumieć, że poprawia on kondycję tych żył głębiej położonych, natomiast u osób bardzo predysponowanych może powodować poszerzanie naczynek najbardziej powierzchownych. Co zrobić zatem, żeby temu zapobiegać? Jeżeli w naszej rodzinie, jeżeli u naszych sióstr, mam występują liczne pajączki, liczne naczynia są poszerzone, powinniśmy rozważyć po pierwsze stosowanie wyrobów uciskowych, czyli specjalnych podkolanówek dedykowanych dla osób uprawiających sport. A z drugiej strony powinniśmy dbać o to, aby podczas wysiłku fizycznego nie przegrzewać się nadmiernie, czyli żeby nasza skóra nie była nad-, nadmiernie spocona, żeby nasze żyły układu powierzchownego nie musiały się nadmiernie poszerzać. Szczotkowanie. Jednym z najbardziej popularnych ostatnio zabiegów pielęgnacyjnych jest szczotkowanie. Jest to zabieg bardzo złożony. Polega on na wykonywaniu kolistych ruchów wzdłuż naszego ciała, zaczynając od kończyn dolnych przez uda, brzuch, klatkę piersiową oraz kończyny górne. Szczotkowanie z jednej strony jest bardzo korzystne, ponieważ pomaga zmniejszyć obrzęk, redukuje celulit, poprawia przepływ limfy w naszym organizmie. Jest to działanie bardzo korzystne, zwłaszcza jeżeli mówimy o układzie, o flebologii, układzie naczyniowym. Z drugiej strony natomiast szczotkowanie powoduje drażnienie skóry i wydzielanie specjalnych enzymów, specjalnych substancji, które powodują poszerzenie naszych naczynek. Może to powodować chwilowe przeciążanie układu naczyniowego. Dlatego myśląc o szczotkowaniu powinniśmy rozważyć, czy i jaka forma szczotkowania dla nas jest najlepsza. Najlepiej rozpocząć szczotkowanie od partii ciała, które nie są narażone, nie są bardzo eksponowane. Często radzę swoim pacjentkom rozpoczynać mniej więcej od pośladków. Jeżeli nie widzimy występowania zmian naczyniowych, to możemy sukcesywnie przechodzić do dalszych elementów naszego ciała. Jeżeli nie obserwujemy nic niepokojącego, kontynuować to. U osób, u których widać znaczne podrażnienie skóry, czyli skóra robi się czerwona po szczotkowaniu, powinniśmy rozważyć szczotkowanie na mokro, czyli skóra powinna być zwilżona wodą, szczotka powinna być zwilżona i w tym momencie powinniśmy oddziaływać szczotką, aby pobudzać układ limfatyczny. Jest to na pewno mniej spektakularne, ale z drugiej strony bardzo chroni nasz układ naczyniowy przed właśnie nadmiernym przeciążeniem, więc dla osób, u których występują predyspozycje do niewydolności żylnej, do tworzenia się pajączków czy zmian estetycznych na nogach, taka forma szczotkowania jest najlepsza. Aby rozwikłać nasze wątpliwości, jeżeli nie jesteśmy pewni, czy szczotkowanie jest dla nas, koniecznie jest wykonanie badania U S G Doppler, które pokaże stan naszych żył i konsultacja z lekarzem, który powinien w sposób odpowiedni doradzić nam, jaka forma szczotkowania dla nas jest najlepsza. Morsowanie. Morsowanie jest zabiegiem, jest procedurą bardzo popularną w ostatnich latach. Polega na przebywaniu w bardzo niskiej temperaturze w wodzie przez pewien czas. Morsowanie jest zabiegiem dość kontrowersyjnym i oczywiście nieodpowiednim dla osób, które mają obciążenia kardiologiczne. Natomiast pod względem naczyniowym jest zabiegiem bardzo ciekawym. Morsowanie powoduje dość drastyczne oziemienie się skóry, czyli dochodzi do obkurczenia się układu powierzchownego żył i przerzucenia całej krwi do układu głębokiego. Jest to działanie korzystne, ponieważ odciąża układ powierzchowny. Z drugiej strony działanie niskiej temperatury jest działaniem przeciwzapalnym, a zapalenie jest często stanem bardzo niekorzystnym podczas trwania niewydolności żylnej. Więc jeżeli nie mamy innych problemów zdrowotnych, jeżeli lekarz nie widzi przeciwwskazań u nas pod względem kardiologicznym, pulmonologicznym, czyli nie mamy problemów czy z sercem, czy z układem oddechowym, to możemy rozważyć morsowanie. Jest to zabieg korzystny dla naszych żył. Bańka chińska. Bańka chińska jest zabiegiem stosowanym przez wielu, wiele kobiet. Jest zabiegiem, w stosunku do którego są bardzo duże oczekiwania w związku z redukcją na przykład celulitu.
Pod względem flebologicznym bańka chińska jest zabiegiem bardzo niekorzystnym, ponieważ powoduje wywieranie skrajnie dużego podciśnienia na układ naczyniowy, na skórę. Powoduje to przepompowywanie i rozszerzanie tych naczynek położonych najbardziej powierzchownie. Mechanizm ten możemy porównać do ekstremalnego rozciągnięcia się gumki recepturki. Jeżeli gumka recepturka jest zbudowana w sposób prawidłowy, rozciągana jest raz, to wróci do swojej poprzedniej wielkości. Natomiast jeżeli gumka recepturka jest zbudowana w sposób nieprawidłowy, jeżeli włókienka ją budujące są nieprawidłowe, to może ulec rozciągnięciu. To samo dzieje się z naszymi naczynkami, z tymi naczynkami położonymi najbardziej powierzchownie. Jeżeli mamy predyspozycję do tego, że nasze naczynia mogą stać się niewydolne, jeżeli ich budowa nie jest do końca prawidłowa, to nadmierne rozciąganie w wyniku zasysania bańką chińską spowoduje ich trwałe rozszerzenie i obserwujemy to w postaci pajączków na nogach. W związku z tym bańka chińska jest zabiegiem niewskazanym dla osób z predyspozycją do niewydolności żylnej, do pajączków czy do zmian naczyniowych. Solarium. Solarium jest zabiegiem stosowanym bardzo często przez kobiety. Ma za zadanie poprawić koloryt skóry, natomiast solarium stosowane zbyt często działa bardzo niekorzystnie na układ naczyniowy. Powoduje zmiany w skórze, działa prokarcynogennie, czyli może zwiększać ryzyko chorób nowotworowych oraz powoduje znaczne poszerzanie się żył układu powierzchownego. Powoduje również stan zapalny w warstwach powierzchownych skóry. W związku z tym solarium predysponuje do niewydolności żył, zwłaszcza tych żył położonych najbardziej powierzchownie i jest przeciwwskazane u pacjentek cierpiących na niewydolność żylną oraz u których niewydolność żylna występowała w rodzinie. Sposoby na pozbywanie się nadmiernego owłosienia. Jest wiele typów, jest wiele zabiegów, które mogą służyć do pozbywania się nadmiernego owłosienia. Często kobiety stosują maszynki, depilatory, stosują wosk w celu mechanicznego pozbycia się owłosienia, stosują również depilację laserową. Wśród tych zabiegów jest wiele kontrowersji. Tak naprawdę nie jest jasne, które zabiegi są najbardziej wskazane. Jeżeli mówimy o procesie długotrwałym, czyli chcemy stale, aby nasze kończyny, nasze nogi nie były pokryte nadmiernym owłosieniem, wydaje się, że zabiegiem najbardziej wskazanym jest trwałe uszko- uszkodzenie mieszków włosowych, trwałe usunięcie owłosienia w wyniku działania depilacji laserowej. Żaden z tych zabiegów nie jest zabiegiem sprzyjającym wydolności żylnej czy poprawiającym kondycję żył. Jednak jeżeli mówimy o długotrwałym procesie, wydaje się najbardziej zasadne trwałe uszkodzenie mieszka włosowego w wyniku działania lasera w sposób bardzo dokładny, uszkadzający niemalże wybiórczo mieszek włosowy, a nie stałe narażenie się na podrażnienia w wyniku na przykład maszynki, czy wywoływanie podciśnienia w wyniku działania zimnego wosku albo podciśnienia i jeszcze nagrzewania w wyniku gorącego wosku. Depilacja w postaci czynników chemicznych również niekorzystna, ponieważ może powodować przewlekły stan zapalny. Więc zabiegiem, który mogę rekomendować pacjentkom, jeżeli chcą na trwałe pozbycie owłosienia, jest właśnie zabieg laserowy. Oczywiście przed takim zabiegiem powinniśmy skonsultować się z lekarzem flebologiem, wykonać badanie U S G Doppler, które pokaże stan naszych żył, pokaże to, czy w naszych żyłach nie doszło do jakichś patologicznych stanów. Stan na pewno aktywnej zakrzepicy czy stan po przebytej zakrzepicy może być przeciwwskazaniem. Więc zabiegiem najbardziej wskazanym jest zabieg laserowy, epilacji laserowej, natomiast taki zabieg powinna e, poprzedzać konsultacja flebologiczna. W związku z tym, aby zadbać o stan naszych żył i wiedzieć, jakie zabiegi możemy wykonywać, musimy mieć świadomość to, co te zabiegi powodują. Musimy mieć świadomość, że nie jest wiele czynników, które jednoznacznie poprawiają lub pogarszają kondycję żył. Jest wiele czynników bardzo złożonych, jak opisany wcześniej na przykład sport w postaci biegania. W związku z tym musimy zastanowić się i wiedzieć, jaki jest stan naszych żył, zanim zaczniemy wykonywać pewne czynności. Osobą, lekarzem, który zajmuje się tego typu problemami, jest lekarz flebolog i on powinien doradzić nam i dobrać dla nas i odpowiedni sport, i odpowiednie zabiegi pielęgnacyjne, które nie pogorszą stanu naszych nóg.